Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w czytaniu na miesiąc listopad dla osób spod znaku Strzelca. Strzelce drogie, niektórzy z Was będą mieć urodziny, zatem z mojej strony piękne życzenia dla Was. Jestem bardzo ciekawa, <laughs> jakie energie się pojawią, zatem zaczynajmy. Pamiętajcie, to czytanie nie musi, nie będzie rezonować ze wszystkimi. Jeżeli nie rezonuje, zostawcie, jeżeli rezonuje, to super. Warto spojrzeć na ascendent, może tam się bardziej odnajdziecie. Robimy rozkład krzyża. To nie znaczy, że ta energia będzie towarzyszyć nam przez cały miesiąc. Bardziej naznacza nam się tutaj taka najważniejsza sprawa wokół listopada dla osób spod znaku Strzelca. Co my tutaj mamy dla Was? Dwójka buław, pustelnik, dwójka kielichów, decyzje. Decyzje czy sam, czy z innymi. <laughs> Dobrze, Strzelce, w jakiej energii jesteście w miesiącu listopadzie? Sąd. Dla niektórych ta karta będzie oznaczała jakby potrzebę załatwienia spraw bardzo oficjalnych, typu na przykład sądowych, urzędowych i tak dalej, więc biorę to pod uwagę, że to może być wasz priorytet w miesiącu listopadzie. Natomiast sama ta karta zawsze mówi o potrzebie jakby wyciągnięcia wniosków z pewnych doświadczeń, zrozumienia, odpuszczenia i pójścia dalej. W karcie sądu zawsze dochodzi do wybaczenia, do zrozumienia, do pożegnania i papa. Mm, czyli tutaj jakby będzie możliwość, być może potrzeba spojrzenia na pewne sprawy jeszcze raz wstecz, żeby zrozumieć, o co właściwie chodzi, w którą stronę idziemy i podjąć konkretne działania, bo tutaj coś w karcie sądu może powracać, ale tylko po to, żeby się z tym uporać. Okej, co jest waszym wyzwaniem w miesiącu listopadzie? Karta kochanków. No i nie dziwię się, że pojawiła się tego typu karta, bo to już było widać gdzieś wokół przełożenia, tak? Że tutaj te relacje będą istotnym elementem. Karta kochanków to jest właśnie decyzja mm, dotycząca waszych relacji z innymi. Nie muszą to być relacje tylko miłosne, mogą to być relacje wokół pracy, relacje partnerskie. Zatem zobaczmy, co jest główną przyczyną tego, co się tutaj dzieje. Paź kielichów. No podejrzewam, że chodzi jednak o miłość, ale do tego dojdziemy. Paź kielichów może być kartą po prostu oczyszczenia i chęci wejścia zupełnie coś nowego, ale żeby to zrobić, to z kartą sądu wiecie, że musicie podjąć pewne decyzje. Co już odchodzi do przeszłości? Słuchajcie, zostańcie do końca, bo ja wyjmę z tej talii karty, a później będziemy dopytywać drugą i tak naprawdę na samym końcu dopiero stwierdzimy, o co konkretnie chodzi. Co już strzelec zostawia za sobą? Piątka mieczy. Mhm. Ja mam wrażenie, że to jest nie tyle co konfrontacja. Konfrontacja, konfrontacja już była. Tu jest oczyszczenie jakiejś atmosfery, jakiś konflikt pozostaje za wami. Wy chcecie zamknąć jakiś rozdział, który niekoniecznie sympatyczny mógł być, ale takie poczucie niezrozumienia, konfliktu, mm, to już za wami, tak? Co wy macie w głowie? O czym wy myślicie?
Rycerz mieczy. Zobaczcie, jak on tutaj wygląda, ten rycerz mieczy. Dość ostro. Słuchajcie, rycerz mieczy jest kartą uporu maniaka. Dosłownie. Obsesyjny maniak. Zazwyczaj się pojawia nerwowy człowiek, który idzie po trupach do celu. Wy możecie po prostu myśleć o zodiakalnych bliźniętach, bo tutaj dwukrotnie już jest zaznaczony ten znak. Natomiast to jest upór, to jest brak elastyczności, to jest no pójście po trupach do celu. I widzę bardzo mocno, że chcecie otworzyć sobie nowe drzwi, dlatego tym bardziej zależy Wam, żeby już coś załatwić. Bardzo pewni jesteście tego w swojej głowie, o czym myślicie, tego, co robicie. A co przed Wami? Co nadchodzi do strzelca? dziesięć denarów. No ale tu jest pięknie. Dziesiątka denarów to jest obfitość w całej okazałości. Są ludzie, są pieniądze, jest bezpiecznie, jest stabilnie, jest pięknie. Wasze nastawienie w tej sytuacji? Cesarz, pan i władca. Dosłownie, wy jesteście w karcie sądu, w karcie cesarza i rycerz mieczy bardzo konkretni, zdecydowani, nie mający ani jednej wątpliwości w tym, co robicie. Idziecie przed siebie, chcecie z chaosu zrobić porządek, wiecie, jak to ma wyglądać i bardzo zdecydowani tutaj jesteście. Co jest w waszym otoczeniu? Cesarzowa, no proszę, byk waga, ogólnie kobieta, wpływ kobiety, bardzo piękny wpływ, no mężczyźni, albo w ogóle dla kobiety tutaj to możecie robić. Mamy cesarza, mamy cesarzową. W ogóle bym się nie zdziwiła, gdyby ktoś tutaj wyszedł z inicjatywą związku małżeńskiego, bo karty pokazują, że strzelec może chcieć realizować związek na zasadzie związek małżeński, tak? I tutaj jest osoba, z którą można to zrobić. Okej, jeżeli to nie jest osoba w waszym otoczeniu, no wpływ kobiety może być spory, ale ta cesarzowa ogólnie może mówić o otwartych drzwiach kreatywności, także co chcemy, to robimy. Czego wy nie dostrzegacie, strzelce? Piątka buław. Strasznie dużo presji tutaj jest. Nie wiem, czy wam się pali tak bardzo, czy w otoczeniu jest taka energia, że się pospieszacie do tych decyzji. Uważajcie, żeby tutaj, no, nie ignorować jakichś takich wewnętrznych konfliktów, tak? Bo jeżeli pojawiają się przeszkody na waszej drodze, to być może z jakiegoś powodu. Wasze nadzieje, obawy? Kapłan. No tu jest ewidentnie małżeństwo, ktoś chce wziąć ślub i to tak dość szybko. Nie wiem, czy kościelny, czy nie, ale pokazuje mi się, że to wynika bardziej ze zmysłu praktycznego. Ale słuchajcie, no nie każdy będzie brał ślub. Kapłan, że będę mieć autorytet, że będzie tak, jak ja chcę, albo że autorytet przystanie na to, co sobie wymyśliłem. I co jest w rezultacie dla Was w listopadzie? Siedem buław. Chroncie tego, na czym Wam zależy, to na pewno. Nie wiem, czy sprawy pójdą tak szybko. Mnie się pokazuje, że będą przeszkody, ktoś będzie podważać Waszą opinię, ktoś będzie się z Wami nie zgadzać w tym, co tutaj czynicie. Więc ja teraz będę zapytywać, o co chodzi. Siódemka buław mówi, bądź asertywny, jakby broń tej swojej pozycji jak najbardziej, ale zobaczcie, no jest deszcz, on jest niezależny od nas, musimy chronić tego ognia. No jestem przeciekawa, o co tu chodzi. Ja postaram się nie wchodzić w jakieś super szczegóły, bo ja wiem, że u każdego to będzie zupełnie inna sprawa, prawda? Natomiast e, musimy sobie wyjaśnić, bo ja wiem, że tutaj nie ma tego zwieńczenia, którego wy się spodziewacie już w listopadzie.
To jest dwójka denarów i to mogą być wszelkiego rodzaju zatrzymania, przeszkody. Dobra, słuchajcie, dopytamy, zobaczymy. Przeczytam Wam znaki. Bliźnięta podwójnie, jest byk, jest waga, jest baran. Takie mam znaki. Paź kielichów to jest potrzeba otwarcia nowych drzwi. Głupiec, nie mam wątpliwości. Bardzo Wam zależy na nowej drodze. Chyba z kimś. Wy w karcie sądu. Król buław. Chcę załatwić już, teraz chcę, żeby było po mojemu, na moich warunkach. Wiem, co robię, wiem, co odcinam, wiem, w co chcę wskoczyć. Za Wami pięć mieczy, poczucie niezrozumienia, śmierć i tak dalej. Tu były jakieś zmiany w relacji. Na przykład jeżeli ktoś chce wziąć ślub, to tutaj no, mam wrażenie, że próbuje kuć żelazo póki gorące, bo mam wrażenie, że partner teraz się zmienił i teraz to ma sens i chyba boi się, że po prostu za chwilę nie będzie miało. W każdym razie powiedzmy, że konflikt jest za nami, tak? Wszystkie takie trudniejsze energie z kimś są za Wami. Wy, rycerz mieczy w głowie, pięć buław. Pięć buław pali Wam się. Zastanówcie się, dlaczego tak Wam się pali, żeby już tutaj coś przypieczętować. Dlaczego to robicie już teraz w takim pośpiechu? Już musi być teraz. Nie wiem, czy małżeństwo, czy umowa, już musimy teraz. To wynika z czegoś. Ta presja jest zrodzona z czegoś i to jest, czego nie dostrzegacie. Pięć buław, cztery miecze. Mm. No brakuje Wam cierpliwości, zdecydowanie, ale dlaczego, prawda? Ja chcę wiedzieć, dlaczego tak chcecie to przyspieszać, czemu już chcecie to zwieńczyć, czemu już tu chcecie coś przypieczętować? Co Wam się tak pali? Po trupach do celu, już namiętnie, dlaczego? Paź mieczy. Być może przychodzą konkretne informacje, być może to chodzi o urzędy. Nie wiem, o co chodzi, ale tu jest jakby coś zostało zasłyszane, coś zostaje zobaczone, podpisane i chcemy. No dobra. Słuchajcie, co Wam staje na drodze? Karta kochanków, decyzje, siedem kielichów w ramach innych osób. I teraz pytanie, czy Wy sobie tu kogoś nie idealizujecie albo ktoś Was, bo do tanka trzeba dwojga, że tak powiem. Wy jesteście zdecydowani, ale ktoś tutaj jakby głowa w chmurach. Coś mi tu nie gra. Wy w cesarzu, no to już w ogóle as denarów. Wy widzicie szansę teraz, więc macie zamiar kuć żelazo póki gorące. No nie, nie dacie sobie wyszarpać tej szansy z rąk. Ewidentnie, wy jesteście stuprocentowo nastawieni, że zrealizujecie to, co sobie wymyśliliście. W otoczeniu jest cesarzowa i jest rycerz mieczy. Energie Wam sprzyjają do tego, do podjęcia działań, których chcecie. Zatem, no wasze nadzieje, obawy, kapłan to jest na pewno y, takie poczucie, no ja mam wrażenie, że ktoś od kogo może być to zależne, tak? Czyli urzędy i tak dalej, że się zgodzi.
Że damy radę, że nie utracimy tej szansy. W rezultacie jest siódemka buław, czyli nie tak prędko, sześć denarów, bo musisz dostać jakieś pozwolenie albo ktoś musi ci wyjść naprzeciw. Natomiast ktoś, mimo że w otoczeniu macie dobrą energię sprzyjającą do tworzenia czegokolwiek, tak? Natomiast wy musicie poczekać, aż, nie wiem, dwie strony, trzy strony będą tego chciały, bo ktoś, kto ma brać w tym udział, czy to jest urząd, jakiś, jakaś osoba, nie wiem, nie jest zdecydowany, czy zdecydowana do końca. Jakby widoki na to są dobre, ale pewnych spraw nie przyspieszycie. I karty pokazują, że będziecie musieli jakby pokazać, że warto uchronić tę swoją wizję, bo nie wszyscy będą tak samo zaangażowani jak wy. No, zatem tak to wygląda, zatem to jest waszym wyzwaniem. Decyzja nie jest zależna tylko od was. Ktoś musi być na to nastawiony tak samo jak wy. No i ta dwójka denarów zdecydowanie też o tym mówi. Zatem ja wyciągnę teraz po prostu kartę radę, ale zanim to zrobię, przeczytam znaki. I pojawił się jeszcze skorpion, lew, ponownie bliźnięta, ponownie baran. Rada dla strzelca. Jaka jest rada dla strzelca? Słońce. Więcej pozytywnego nastawienia, więcej porozumienia z innymi, mniej presji, mniej naciskania na innych. Pokaż, co masz do zaoferowania. A inni przyjdą sami, dosłownie, bo my do słońca mkniemy sami, jak słoneczniki, prawda? Natomiast jeżeli wy będziecie na siłę kogoś przekonywać do swojej wizji, na siłę tutaj jakąś presję wywierać, możecie niestety no po prostu yy, odwrotny efekt osiągnąć. Karty pokazują trochę więcej pozytywnego nastawienia i pokaż, co masz do zaoferowania. Pokaż to, po prostu nie kryj tego, a inne osoby po prostu same się pojawią i będą chciały być wokół tego. Więcej cierpliwości i spokoju, to na pewno. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam serdecznie.